Witam serdecznie, Judyta Jaworska, strateg biznesowy. Drugi live dzisiaj, dla mnie bardzo ważny, ponieważ odkrywam przed Wami nowe karty. Ten element, o którym nie mówiłam w takiej perspektywie, ale bardzo regularnie nad tym pracowałam, więc wiedziałam, że przyjdzie moment, kiedy będę gotowa Wam o tym opowiadać, dlatego, bo wiedziałam, że bez pracy nad mindsetem finansowym mój biznes nie zacznie zajebiście zarabiać, nawet jeśli ogarnę idealną strategię ever. I w czwartek zadziewa się ogromna rzecz, zadziewa się to, że ruszam, sekundeczkę, ruszam z Mastermind Money Mindset, już mamy tam pierwszą uczestniczkę i o co tak naprawdę w tym chodzi? Przez te ostatnie lata, nieraz pewnie osoby, które są ze mną dłużej, pewnie już znacie tą historię, nowe osoby teraz Wam pokrótce powiem. Moja historia w skrócie jest taka, że ja przez lata pracowałam na etacie, rozwijałam się jako project manager, naprawdę dobrze mi to szło, też przychody były duże. I później przyszedł klasyczny kryzys, moje wejście na ścieżkę rozwoju duchowego, znalazłam cel swojej duszy, stwierdziłam, że chcę za tym iść. W międzyczasie zeszło się to oczywiście z wypaleniem zawodowym w korporacji i poczułam, no dobra, to idę za tym, to teraz będę działać niezależnie. I ruszyłam z tym. Na początku ta moja działalność nazywała się Duchowość w biznesie i te moje mentoringi nazywałam Jak zarządzać projektami w swoim biznesie serca. Bardzo długa nazwa i po części nadal tak to realizuję, po prostu się to bardzo, bardzo przetransformowało wraz z moim doświadczeniem i sukcesami. I to, co było niesamowite, że ja wtedy wyszłam z taką naiwnością, że skoro ja już wiem, co ja mam robić w życiu w zgodzie z celem swojej duszy, to już teraz wszystko pyknie. I ja już będę bogata, i już w ogóle klienci się sypną, będą sypać jak w ogóle, wiecie, nie wiem z czego, z rękawa, chyba dobrze mówię. Więc było w tym, teraz już wiem, bardzo, bardzo dużo naiwności. I jak możecie się domyślać, szybko się przekonałam, że to nie jest takie łatwe. Teraz jako strateg bym powiedziała, hola, hola, Judyta, poczekaj. Najpierw musimy wyklarować twoją komunikację. W ogóle daj sobie chwilę czasu, ludzie muszą cię poznać, ale w ogóle to nie zmieniaj co chwilę tej komunikacji, bo finalnie nikt nie wie, o co ci chodzi. I tak mów do jednej klientki, a nie do dwóch, bo jeden komunikat neguje drugi, nie? Więc ja tam strategicznie to nieźle bym samą siebie zjechała, nie? Bym miała taki, ja pierdzielę, ja nie chcę z nią pracować, nie? Więc strategicznie tam bardzo dużo rzeczy poszło nie tak. Natomiast w tle zadziewał się bardzo intensywny też proces finansowy.
Czyli ja wychodząc z etatu, wyszłam z takiego parasola tego, że ja mam tą umowę, że ta wypłata się należy niezależnie od tego, czy coś zrobię, czy nie. Moja pewność siebie została poddana jeszcze większemu znakowi zapytania, dlatego, bo już mi nie płacili za to, że po prostu mam etat i robię raz lepszą, raz gorszą robotę, albo jestem jakimś tam pionkiem w ogromnej organizacji. Tutaj w moim biznesie miałam mieć płacone za siebie. Że dosłownie to jest tak, że sprzedajesz siebie, sprzedajesz pracę cała ze sobą, z nikim innym, tylko za pracę ze mną. Więc bardzo syndrom oszusta się uruchamia. Wychodzą na powierzchnię takie tematy, oh my god, czy ja na pewno jestem warta tego, aby płacono mi za sam fakt, że ja kuźwa jestem. I mówię, tak, chodź, spotkaj się ze mną na sesję 1 na 1. Więc wywala ci dosłownie wszystko to, co ci na etacie nie wywalało. Cześć Kasiu ponownie, bo tam się mogłaś chować za certyfikatami, za zawodem, za etatem, za narzekaniem, że to nie jest twoja wina, że wszyscy wokół źle prowadzą, więc ty nie wierzysz w tą korporację, ale co masz robić, musisz jakoś zarabiać. Więc biznes jest takim obraniem ciebie z tego wszystkiego, co przykrywało wszystkie elementy braku wiary w siebie. Tak naprawdę, czy ty naprawdę w siebie wierzysz, czy na przykład chowasz się za taką iluzją, no, że tam wyszło, że ja mam taki cel duszy, że ja jestem taka i owaka, ja mam to robić, nie wiem, channeluję, wymyślam teraz, nie? Albo mam czytać human design, whatever, dodaj do tego cokolwiek, no i spoko, że ty to masz. Ale jeśli ty jako człowiek, nie ta odleciana w tej duchowości, tylko jako człowiek nie do końca wierzysz, że warto ci za to płacić, to ci nikt nie zapłaci, nawet jak to, co mówisz, ma sens. I ja się o tym bardzo, bardzo surowo przekonałam, nie mówiąc już o aspekcie, że naiwnie bardzo szybko zrezygnowałam z etatu i oczekiwałam, że te pieniądze wpadną w sekundę i tak się nie stało. I teraz w ogóle wiem, dlaczego tak się nie stało, patrząc na tą długą drogę, kiedy już później wróciłam po pół roku, zaczęłam budować swój biznes na etacie, więc miałam zero presji finansowej i przekonałam się o tym, jak to jest regularnie zarabiać w biznesie jakiekolwiek pieniądze. U mnie to było mniej więcej 5000 miesięcznie, czasem mniej. W listopadzie to było 1000 miesięcznie. I przekonałam się o tym, że to w ogóle nie chodzi o ilość kasy, na początek szczególnie. Chodzi o tą systematyczność, o to skupienie. Czy ja się faktycznie do tego stawiam, czy raz będę narzekać, że mi nie idzie, a czasami wrzucę rolkę, a później stwierdzę, że ja się teraz położę. Bo tam się pojawia bardzo dużo takiego nieukochanego dziecka, które właśnie nie jest gotowe utrzymać tak dużej odpowiedzialności biznesowej i finansowej. Bo teraz, kiedy ja zarabiam tylko z biznesu albo aż, bo mój biznes zarabia lepiej niż ja zarabiam na etacie, z czego jestem mega wdzięczna. Ja do tej pory mam trochę, wychodzę z takiego szoku, że może być tak zajebiście, ale równolegle odczuwam ogromną odpowiedzialność za to, aby utrzymać w 100% tą przestrzeń, że nie tylko ja stawiam się do tego biznesu, ale też moje życie, ten aspekt finansowy karmiony jest poprzez biznes, że stąd przychodzą do mnie pieniądze. I to jest ogromny skrót tej mojej całej 3,5-letniej historii, natomiast to, co wymagało ode mnie ogromnej pokory, to zrozumienie, że zarabianie kilkunastu tysięcy na etacie to są, tak jeżeli chodzi o moje połączenie kropek między tym, ile zarabiam i jak to się ma do mojego poczucia, ja zasługuję tyle zarabiać, bo jestem warta tych pieniędzy, to jest zupełnie inny level wartości niż ile zarabiam na swoim biznesie. Czyli dla mnie sam fakt, że ja w ogóle jakiekolwiek pieniądze zaczęłam zarabiać regularnie w biznesie, to dla mnie jakby miała to porównywać na skali pewności siebie i takiego fuck yeah, ja zasługuję na te pieniądze, bo mam taką szczerą pewność siebie, to każda złotówka, która regularnie do mnie zaczęła wpadać w biznesie, była dla mnie milion razy większa i wartościowsza niż te kilkanaście tysięcy na etacie. Bo tutaj po prostu, tutaj odkrywam siebie całą, tu jestem w totalnej szczerości, tu mówię o swoich błędach, o swoich lękach, tu muszę faktycznie stanąć w 100% do tego, tak, ja zasługuję, bo jestem. I to ja wiem, że to jest takie idealistyczne, ale faktycznie w biznesie to nam bardzo, bardzo wychodzi na powierzchnię, bo już tutaj nie mamy za kim się schować. No i jeszcze ten moment, o którym mówię od kilku dni, ten moment, kiedy nawet ktoś wpadnie i wpadł i zapytał się mnie o konsultację te x lat temu, to ja, dajcie mi znać, czy macie albo miałyście takie odczucia. Po prostu nawet jak z logiki zrobiłam, co powinnam zrobić i sprzedałam, i storieski, i w ogóle, i w ogóle, nie? Czyli strategicznie wszystkie kropki odhaczone, to ten paraliż i ten krzyk w głowie, że i tak nic z tego nie będzie, on był tak silny, że ja naprawdę wierzyłam i ta wiara sprawiała w jakiś magiczny sposób, że się to nie zadziewało, że faktycznie tych klientów nie było. I to, co wam teraz powiem, co było tym początkiem sukcesu zapoczątkowanego w styczniu tamtego roku, i teraz słuchajcie uważnie, to było między innymi to, i to jest właśnie połączenie tej mojej strategii z mindsetem finansowym. Nos mnie swędzi, sekundka, napiję się wody, <laughs> może na nos pomoże.
To było to, że jak ja ruszyłam na nowo, to ja znalazłam w sobie jeszcze większą pokorę co do wyceniania moich mentoringów. Czyli z jednej strony znałam wartość pracy ze sobą, czyli przykładowo moja intuicja mogłaby mi powiedzieć najbardziej kosmiczną cenę ever, ale w drugim kroku sprawdzałam, sprawdzam nadal i wtedy też właśnie zaczęłam tak sprawdzać, to jaką ja cenę ja faktycznie jestem w stanie powiedzieć. Czyli nawet jeżeli sercem czuję, że jestem warta miliony za jedno spotkanie, to jaką cenę jestem w stanie powiedzieć, aby mi to przeszło przez gardło i w momencie, kiedy klient się mnie pyta, to ile za spotkanie 1 na 1, to ja nie mam takiego, o Jezu, powiem, bo czuję sercem, że zasługuję, ale nie patrzę, bo się stresuję, jaka będzie reakcja, nie? To nie ma być to. To ma być w takiej równowadze. Wiem, że jestem warta miliony, ale powiem 250 złotych, bo tyle ja, jako człowiek, jako Judyta, która ma swoje różne stresy, jestem gotowa powiedzieć tak, żeby mnie nie zatkało w gardle i z lekkością te pieniądze przyjąć. I trzeci aspekt, trzeci element, który sprawdzałam, to czy nadal czuję, że jestem doceniana za to poprzez te pieniądze, czyli żeby nie wpaść w kolejną skrajność, nie robić tego za darmo, albo za taką śmieszną, tanią stawkę w mojej ocenie, bo wtedy wpadamy w ten trójkąt ofiary, czyli ja to zrobię, ja w praktyce się przekonam, jakie to było zajebiste i później się wkurwię, że Jezu, ja tyle dałam i tak mało z tego dostałam, nie? Czyli trzy aspekty. Ile ja faktycznie sercem czuję, że jest to warte, ile ja jestem gotowa powiedzieć, żeby mnie to nie paraliżowało i czy jest to wystarczająco, żebym czuła się na tym etapie doceniona, żebym później nie chodziła zła i sfrustrowana, że daję tyle, a nic za to nie dostaję. I to są te trzy elementy, w taki sposób zdefiniuj sobie swoją cenę. Słuchajcie, w czwartek zaczynamy Mastermind Money Mindset, a jeszcze źle napisałam, Mastermind Mentor Money Mindset, czyli właśnie tam się upewnię, że ten element zarabiania poprzez Was jako mentorki, ekspertki, prowadzące przewodniczki innych w zgodzie z Waszymi takimi już unikatowymi historiami transformacji, z Waszych doświadczeń, ruszymy z tym, czyli skupimy się mniej więcej na tym, co ja Wam dzisiaj opowiedziałam. Mniej więcej, no bo wiadomo, że to będzie dużo dłuższe, ale chodzi mi o tym, że jak mamy te wszystkie elementy strategii wznoszenia Waszych finansów w biznesie, to mamy ten element, tak jak w Mastermind Perswazja czy w wyzwaniu, rozgrzana społeczność, sprzedawanie, zajebista komunikacja, ale jak już dochodzi do tego ostatniego momentu płatności, to w Mastermindzie Mentor Money Mindset to zaadresujemy. I mam zajebistą w ogóle dla Was ofertę, dlatego że to jest temat, który dopiero poruszyłam, więc jeszcze nie miałyście okazji doświadczyć tego w praktyce ze mną.
Zapraszam Was na jedno spotkanie w czwartek, czyli wykupujecie dostęp do jednego spotkania na Mastermindzie i tam doświadczacie pracy ze mną i po tym jednym spotkaniu w czwartek decydujecie, czy dokupujecie do Mastermindu wszystkie spotkania, czy dokupujecie całość Mastermindu, czy doświadczyłyście sobie tego jednego spotkania and that's it, dziękuję, idę sobie dalej przez życie. Więc bardzo Cię serdecznie zapraszam, jeśli mając taką ciekawość, jakby to było doświadczyć tej pracy ze mną, bo widzisz u siebie takie blokady finansowe związane z pracą już w Twojej eksperckiej marce, napisz do mnie DM, podam Tobie link do wykupienia jednego spotkania, które jest w czwartek o 9 rano, a później już sobie pogadamy o szczegółach. Dziękuję Wam, cudownej soboty.